że jest chroniony przez samego Krakowiaka. Równolegle Janusz T. rozkręcał swój biznes narkotykowy. W pewnym momencie handlował kokainą i amfetaminą praktycznie w całej Polsce. Jeśli w jakimś mieście jego dilerzy mieli problem z konkurencją, to grupa szybko ten problem rozwiązywała.
Kiedyś mieliśmy wyczyścić teren dla Marcina M. pseudonim Meyer, który rozprowadzał prochy dla Krakowiaka w Częstochowie. Porwaliśmy wtedy czterech konkurencyjnych dealerów, wywieźliśmy ich do lasu i tam połamaliśmy im nogi.
Zeznawał świadek koronny. Kastor opowiedział też o zdarzeniu, które miało miejsce w Koninie, gdzie grupa Krakowiaka dostarczała narkotyki właścicielce miejscowej agencji towarzyskiej. Kobieta kupowała od nich zwykle sześć kilogramów amfetaminy, które była w stanie rozprowadzić w ciągu miesiąca. W pewnym momencie pojawił się jednak kłopot. Jej wspólnik otworzył konkurencyjną agencję i zaopatrywał się w narkotyki w innym miejscu. Krakowiak nakazał swoim ludziom zrobić z tym